Dzień dobry. Witam wszystkich z drogi pomiędzy Kątami a Stepnicą. Jest siódma rano, trzy stopnie Celsjusza, więc ogólnie już nie jest tak zimno jak zaraz po wyjechaniu. No ale może po kolei. Co to za pomysł w ogóle dzisiaj? Pomysł jest taki, że jak jest jesień i jest chłodno, to trzeba szybciej pedałować, więc może by z tej okazji znaleźć na przykład najszybszą drogę nad morze, mierzoną od centrum Szczecina. A skoro od centrum, to na mapie nic tak ładnie nie wygląda do mierzenia jak Plac Grunwaldzki. No i druga część tego sprytnego planu to zamiar taki, żeby wyskoczyć nad morze i zdążyć z powrotem na obiadek, czyli pięć godzin w jedną stronę, mniej więcej pięć godzin w drugą. No i skoro udało się wystartować o piątej rano, nad zalew ostatnio na przykład się nie udało, to powrót na jakąś szesnastą może być jak najbardziej realny. No ale nie uprzedzajmy faktów. Pierwszy przystanek odpoczynek to znany już widzom filmu o trasie wokół zalewu sklep w Rurzycy. I już wiem, że trzeba troszkę docisnąć. Z prognozą pogody, a zwłaszcza z wiatrem o tej porze roku, jest różnie. I jadąc w kierunku wschodnim, tak mniej więcej do Dąbia, no trochę mnie stopowało. Na liczniku przejechane dwadzieścia pięć kilometrów, ale w godzinę dwadzieścia siedem minut kręcenia. Jeżeli w okolicy pięćdziesięciu kilometrów nie podjadę w czasie około dwóch i pół godziny, to ta dzisiejsza zabawa trochę straci sens. Jest sobota, po siódmej rano, więc na wojewódzkiej sto dwanaście jest już niewielki ruch. Więc dodatkowo będę musiał ocenić, czy z Jarszewka uciekać na szuter zalewowy, czy może da radę wykorzystać nawierzchnię do samego Wolina. W kierunku Stepnicy jadę szlakiem przez las, bo tak też będzie mi łatwiej. Trochę skrócić sobie drogę, nie zajeżdżając do samej Stepnicy. Nie jest to najszybszy szuter premium, ale za to jest malowniczo, nawet pomimo braku słońca. Dobra wiadomość również jest taka, że przedsięwzięcie zaczyna wyglądać dobrze czasowo. Po dwóch odpoczynkach mam już jakieś pięćdziesiąt kilometrów przejechane w czasie z tymi odpoczynkami, około dwóch godzin pięćdziesięciu minut, więc średnia pomału zbliża się do dwudziestu kilometrów na godzinę. No więc nie jest źle. Tej prostej jak strzała malowniczości jest około trzy kilometry, po czym koło już się lepiej toczy po czymś w rodzaju pseudoasfaltu aż do opłotków Stepnicy. Tutaj trzeba odbić zgodnie z drogowskazem na Przybiernów, ale to nie ta miejscowość jest celem, a skrzyżowanie z drogą na Zielonczyn. Ale najpierw obadajmy, jak ten skrócik wygląda i czy aby nie jest krócej, ale dłużej. Nie jest dużo krócej, ale za to jest nierówno. Skrót jako celowe pominięcie Stepnicy nadaje się wyśmienicie. Czy daje to jakąś premię czasową? No to już zależy od zapału, z jakim rowerzysta leci po wertepach.
No dobra, jest ósma dwadzieścia trzy, więc po jakichś trzech godzinach kręcenia dojeżdżam do sto dwunastki w Zielonczynie. I teraz, jeżeli ruch pozwoli, to polecę cały czas wojewódzką do Wolina. A jeżeli nie, to w Jarszewku zjeżdżam w stronę szlaku nad zalew i jeżeli lokalne szutry mnie spowolnią, no to będę zawracał. Po drodze minęły mnie pojedyncze samochody. Średnia w tym momencie to dokładnie dwadzieścia kilometrów na godzinę, więc dalej lecę na Wolin, na razie osłonięty lasem. A przed Recławiem zobaczę, jak warunki na otwartej przestrzeni. Jak widzę te wiatraki pod Recławiem, to czuję już ten nadwyspiarski klimat, prawie jod w powietrzu. To już nie są podszczecińskie pola. Z całym szacunkiem oczywiście dla podszczecińskich pól. Dziewiąta dziesięć u wrót Wolina. Nieźle. Otwarta przestrzeń nie tylko nie spowolniła mnie, ale szczerze mówiąc, prawie kwadrans jechałem z silnym wiatrem w plecy. Pytanie, jak to będzie wyglądało w drodze powrotnej. No ale tym będę się martwił, jak będę jechał pod wiatr. Więc żeby nie tracić cennej nadwyżki czasowej, robię bardzo krótki postój jeszcze przed mostem na Dziwnie z zamiarem przejechania Wolina z rozpędu. Tu mój rozpęd się kończy, bo chyba nie do końca ogarniam, gdzie mam zawrócić, żeby dostać się w kierunku Unina. Ale po chwili namysłu i obserwacji otoczenia wygląda to cokolwiek podejrzanie. Po prostu tradycyjnie wbiję na Unin i zobaczę, co tam na budowie S trójki wymyślili.
Nic nie wymyślili. Droga jest tak jak była. Nie wiem po co był ten znak zawrotki. Może w tygodniu jakieś blokady tu pozakładali. Lecę zobaczyć, jak wygląda inwestycja, która zdecydowanie bardziej interesuje wszystkich rowerzystów niż S trójka. A mianowicie brakujący odcinek układanki, czyli droga dla rowerów z Wolina do Unina. A wygląda, co tu dużo kryć, wspaniale. Jest asfalt i to, patrząc na łączenia powierzchni na przejazdach, jest to wierzchnia warstwa. Oprócz tego fragmentu w obszarze zabudowanym Wolina, na części, nazwijmy to umownie tranzytowej, wzdłuż słynnej drogi ze Starodrzewem, brakuje chyba tylko oznakowania i jakichś elementów zagospodarowania, jeżeli takie oczywiście zaplanowano. Pomijając małą przerwę dwieście metrów w postaci braku mostka na kanale Mokrzyckim pod Darzowicami, to tak to wygląda do samego ronda w Uninie. I tu teraz ciężki wybór. Czy kontynuować jazdę patatajnią, czyli dawnym Polbruczkiem do Międzywodzia, czy jechać dziurawym asfaltem na Kodrąb i rzeczywiście wymierzyć najkrótszą drogę nad morze z precyzją co do pół kilometra. No dobra, najkrótsza to najkrótsza. Kierunek Kodrąb i Kołczewo. osiemdziesiąt trzy kilometry przejechane. Powinienem się zmieścić poniżej stu kilometrów, aż do samego brzegu morza.
Dobrze, że od Kołczewa już można wskoczyć na gładką asfaltową R dziesięć. To znaczy nie od samego centrum Kołczewa, tylko kawałek dalej, bo w samej wsi Velo Baltica leci taką piaszczystą, nazwijmy to umownie, obwodnicą po północnych opłotkach miejscowości. Ale to jest tylko kilkaset metrów i koła już zaraz łapią niemal błogą nawierzchnię. No i nadmiar tej błogości spowodował, że jedna z dętek postanowiła tego nie wytrzymać i prawie na dziewięćdziesiątym czwartym kilometrze, czyli jakieś trzysta metrów od parkingu w Świętoujściu, złapałem kapcia. No ale spokojnie dopchałem bicykl do całkiem przyjemnego miejsca odpoczynkowego i zabrałem się za wymianę gumy. Jakież było moje zdziwienie, gdy odkryłem, że od dłuższego już czasu wożę ze sobą zapasową dętkę, ale od koła dwadzieścia sześć cali. W tej sytuacji pozostał mi już tylko relaksacyjny spacer nad morskim lasem. Podsumowywując, chyba najkrótsza trasa Szczecin Centrum, brzeg morza w okolicach Świętoujścia to dziewięćdziesiąt pięć kilometrów, wliczając spacer. Na parking dotarłem o dziesiątej dwadzieścia, więc odliczając jakieś dwadzieścia parę minut na odpoczynki, zajęło mi to mniej niż pięć godzin, więc średnia tak nieco powyżej dwudziestu kilometrów na godzinę. Czy było strasznie pod wiatr w drugą stronę? Tego nie wiem, bo w drogę powrotną udałem się pieszo, ale na pociąg do Międzyzdrojów. To tylko szesnaście kilometrów.
Oczywiście nurtuje mnie pytanie, czy można jeszcze jakoś skrócić drogę nad morze, czy można dojechać szybciej, jak to połączyć z drogą taką bardziej przyjazną dla rowerzystów. No i w końcu, czy można przejechać w obydwie strony poniżej dziesięciu godzin. Tak więc jeżeli też jesteś tego ciekawa lub ciekawy, to jeżeli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj proszę kanał. Jeżeli się podobało, to zostaw proszę łapkę w górę. A ja bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału w całości i żegnam się. Do następnego razu.